Uwielbiacie śpiewać piosenki, uczycie się w przedszkolu śpiewać różnych piosenek. Wyobraźcie sobie, ponad sto lat temu, w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, grupa młodych mężczyzn, kawalerów, chciała wspólnie ze sobą śpiewać polskie piosenki. Niby nic, ale wówczas było to bardzo trudne, wręcz niemożliwe. Wówczas nasze ziemie, także i Lubomia, były pod panowaniem państwa niemieckiego. A władze niemieckie żądały, aby śpiewać i mówić wyłącznie po niemiecku. Natomiast ci młodzi mężczyźni pragnęli w swoim ojczystym języku wyrażać swoją, y, swój śpiew, swoją radość. Więc spotykali się. Nie dość, że przychodzili sami podśpiewywać, śpiewać, przypominać sobie te piosenki, to zapraszali jeszcze swoje siostry, swoje dziewczyny, znajomych. Bardzo nie podobało się to żandarmowi niemieckiemu, który miał pieczę nad tymi okolicami. Wiecie, dzieci, kto to żandarm? To był taki pruski policjant. Nazywano go na Śląsku Szander. I ten Szander strasznie nie lubił, jak ktoś godał po polsku. Za każdym razem starał się chwycić tych młodych ludzi i ukarać. W tym okresie chłopcy, którzy, może młodzi mężczyźni, którzy śpiewali w tym chórze, nazywali się klanem kawalerów, bo to byli sami kawalerowie. Później zmienili nazwę na klan sześciu Józefów, bo sześciu młodych mężczyzn, którzy zakładali ten chór, właśnie miało na imię Józef. I od swojego imienia nazwali swój chór. Szander za każdym razem starał się ukarać. Kary były bardzo wysokie. Chłopcy odwoływali się do sądów, lecz nic to nie dawało. trzeciego maja z okazji Święta Konstytucji zebrały się całe rodziny. Przyszli, śpiewali, mówili wiersze. Wtedy Józef Grzybek, przywódca sześciu kawalerów, e, wówczas to nazywano Klub Sześciu Józefów, właśnie od imienia tych kawalerów, zaproponował, żeby nie zaśmiecać polskiej godki, czyli śląskiej godki, niemieckimi zwrotami. I powiedział tak: kery zamiast starzik powie opa, co miało znaczyć dziadek, Albo zamiast starka oma, ten zapłaci dziesięć feników. Wszyscy bawili się wyśmienicie. Kiedy się Szander o tym dowiedział, przyszedł, aby rozgonić całe te stowarzyszenie. Wtedy nałożył na klub sześciu Józefów bardzo wysoką karę. Nie byli w stanie tego zapłacić. Kochani, kara była tak dotkliwa, że Józef Grzybek powiedział tak: nie będzie nas stać na zapłacenie kolejnych kar. Załóżmy chór i zarejestrujmy go w niemieckim urzędzie. Wszyscy na to przystali. Tak właśnie powstał chór śpiewaczy Lutnia. Wspólnie się spotykali po zarejestrowaniu. Śpiewali na polach, na łąkach, ćwiczyli w domach, w stodołach, na podwórkach. Już nikt do nich nie mógł się doczepić. Ćwiczyli również teatr, sztuki teatralne. Chór skupiał coraz więcej członków. Zachowało się nawet zdjęcie na polu kapusty właśnie z zebrania chóru śpiewaczego. Chórzyści wspólnie spędzali wolny czas. Nawet spotykali się z innymi chórami śląskimi. Jeździli także do Polski, do Krakowa, aby zwiedzić Wawel, zwiedzić groby królewskie, porzykać w kościele mariackim i żyć pełnią życia. Tam nikt nie miał do nich pretensji o to, że mówili po polsku. Chór Lutnia rok po, po swoim powstaniu członkowie chóru uwielbiali ze sobą spędzać czas. Za zarobione feniki kupowali polskie książki. Wspólnie je czytali, wymieniali się nimi. Spotykali się również z chórami z innych wsi. Organizowali wspólne śpiewania. Organizowali nawet wycieczki. Jechali do Krakowa, żeby zobaczyć Wawel, porzekać w kościele mariackim, obejrzeć groby królów polskich. Tak właśnie toczyło się życie młodych ludzi w chórze Lutnia. Już rok po swoim powstaniu Lutnia wzięła udział w zjeździe śpiewaków śląskich. Zajęli tam nawet trzecie miejsce. Odbyło się to w Zadolu.
Chór otrzymał piękny dyplom, który zachował się do dzisiaj. Co prawda jest bardzo zniszczony, ale jest. Jest pamiątka sprzed ponad stu lat. Za te trzecie miejsce członkowie chóru otrzymali również nagrodę pieniężną. Niestety, pieniądze, które otrzymali, musiały pójść na kolejną karę, którą otrzymali od y, żandarma. A wiecie za co? Po prostu za to, że śpiewali troszeczkę dłużej niż godzina dwudziesta druga. Żandarm wlepił im karę za zakłócanie ciszy nocnej. Więc to, z czego bardzo się cieszyli, na pewno kupiliby sobie jakieś książki lub e, instrument, musieli niestety zapłacić karę. Odwołali się nawet do Wrocławia, do wyższej instancji. Niestety, kara od tego żandarma była nie do odwołania. Wzorem kawalerów Józefów coraz więcej powstawało w Lubomi polskich organizacji. Powstawały różne. Aż w końcu Niemcy nazwali Lubomię Małą Warszawą. Wiecie, dzieci, co to jest Warszawa? Warszawa jest stolicą Polski, więc wówczas Niemcy nazywali Lubomię stolicą polską tego właśnie regionu. Gdy zakończyła się pierwsza wojna światowa, wybuchły powstania, aby przyłączyć tę ziemię do powstałego niedawno państwa polskiego. Naturalnie Józefowie wraz ze swoimi kamratami i koleżankami wstąpili do powstania. Wspólnie walczyli. Dziewczyny zajmowały się aprowizacją oraz opatrywaniem rannych powstańców. Śląskie dziewczyny, również chórzystki z lutni, nazywano Samarytankami, ponieważ opatrywały rannych powstańców, karmiły, przygotowywały pożywienie i zajmowały się młodymi chłopcami, którzy akurat toczyli walki.
Pożegnamy naszą Samarytankę. I wyobraźcie sobie, drogie dzieci, że chór Lutnia z Lubomi był jakby pierwowzorem chórów w tej okolicy. W Syryni powstał chór Echo, powstawały również inne chóry. Powstał również chór w Nieboczowach o nazwie Chopin. Mam nadzieję, że wasz, nasza wycieczka Wam się podobała. Zapraszamy do nas, kochane dzieci. Jak tylko będzie to możliwe, zaprasza Stowarzyszenie G R H Powstaniec Śląski.